Misteriami. Karą za wyjawienie tajemnicy misteriów była śmierć. Mimo to kilku starożytnych pokusiło się o jej sprofanowanie. Najbardziej dokładnym, ale również tajemniczym opisem jest ten pochodzący od jednego z ojców Kościoła, Hipolita z Rzymu. Pisał on: w trakcie inicjacji w eleuzyjskie ryty wyjawia się tym, którzy dostąpili najwyższego wtajemniczenia, potężną, cudowną i najdoskonalszą z dostępnych mistykom prawd. Źdźbło zboża w ciszy ścięte. I w tym momencie myślicie, że tytuł filmu był klasycznym clickbaitem, skoro wyjaśnienie sekretu jest jeszcze bardziej tajemnicze niż on sam. Na szczęście z pomocą przychodzą nam inni Grecy, którzy również sprofanowali tajemnicę. Według ich podań uczestnicy spożywali przygotowany przez hierofanta magiczny napój Kykeon, czemu towarzyszyły rozbłyski świateł, a doświadczenie było indywidualne dla każdego z uczestników.